To jest hennessey Velociraptor sześć na sześć.
This is the Hennessey Velociraptor R six by six, and it's a little bit like having a massive that you just at the place.
I to jest coś, co ma pokazać, jak masz wielkiego...
It's really big.
Zobacz, jaki wielki!
Yeah. Look at so big.
Ogromny!
Anyway, I tell you everything you need to know about this insane truck in this video.
W każdym razie w tym filmie powiem ci wszystko, co musisz o tym wiedzieć. Zabiorę ten samochód na przejażdżkę, zobaczę, jak to jest żyć z nim.
You take it for a drive, see what it's like to live with, do some donuts, launch it, and whatever other crazy ass I can dream up, because I'm Matt Watson and you're watching CarWow.
Zrobię kilka bączków, sprawdzę przyspieszenie i zrobię wszystko, co sobie wymyślę. Bo jestem Mat Watson, a to jest carwow.
This is Mike from Hennessey.
To jest Mike's Hennessey. Cześć Mike, jak się masz?
Hi Mike.
W porządku, dzięki.
I'm good, thanks. I'm good. So I'd really like you to tell me all about your crazy truck.
Chciałbym, żebyś powiedział mi o swoim samochodzie.
Well, it's the best to think of this as uh, one of our Velociraptor upgrades
Najlepiej myśleć o tym jako o jednym z najlepszych ulepszeń Velociraptora z zupełnie nową osią. Więc mamy tu z cztery na cztery, sześć na sześć.
from four by four to a six by six.
Six by six, and that's the main thing about this, right?
sześć na sześć i to jest najważniejsze, prawda?
We're at the front.
Jesteśmy z przodu, porozmawiajmy o tym, co dzieje się tu.
Let's talk about what's going on at the front. So this is your own design.
To twój własny projekt.
What's this for? Is this for killing people?
Do czego to służy? Do zabijania ludzi?
You can do anything you want with it, just don't tell anybody.
Możesz tym zrobić, co chcesz, tylko nie mów nikomu.
<laughs> Okay, all right.
Uh, the way I look at it, we add a, a steel push bar bumper on the front.
Patrz, z przodu masz stalowy zderzak.
It's got a light kit on the front also.
Ma zestaw świateł z przodu.
Killing zombies.
Do zabijania zombie.
That's what
Killing Zombies works
Nada się.
it's for.
really, really well.
Okay, yeah.
And then we add thirty-seven inch tire package on it.
trzydziestosiedmiocalowe koła.
Uh-huh.
Standardowy zestaw hamulcowy.
So it's got the stock brake kit. It's got the stock dampers.
Standardowe amortyzatory.
So you're running a lot of Raptor R hardware, uh,
Więc korzysta z wielu elementów wyposażenia Raptora R, prawda?
Right.
which keeps this the same Fox shocks, five point two liter supercharged V eight, like a seven hundred horsepower.
Masz te same amortyzatory Fox, doładowane V osiem pięć dwa litra, siedemset dziesięć koni.
And then obviously if we keep walking on this one,
Jak tak sobie idziesz? Teraz to normalny Raptor.
So it's normal Raptor really at the moment.
yeah, Raptor R, Raptor R.
Raptor R. Tak,
Raptor, oh sorry,
Yeah,
tak, tak.
R, R's.
this is Raptor R.
It's really important the R because then you get the five point two supercharged, don't you?
To naprawdę ważne, bo wtedy masz pięć dwa litra.
Exactly.
Dokładnie.
Flat plane V eight sounds incredible.
V osiem brzmi niesamowicie.
As we go to the back, all of a sudden what we've done is we've removed the stock bed, which is five and a half feet, and we added a Ford eight-foot bed to it, and we have custom fit the fenders, so Matt,
Przechodząc do tyłu, to tutaj się trochę zmieniło. Usunęliśmy tylną część i wrzuciliśmy inną, a także dopasowaliśmy błotniki. Więc Mat, zmieścisz się tam.
let me go start it up real quick.
Odpalę go teraz.
<laughs> don't, don't, don't start it up.
Nie odpalaj.
<laughs> No, let me get out of here.
Pozwól mi wyjść.
So this is really where all your work takes place, this, from here to there.
Tak naprawdę to tutaj jest cała twoja praca. Od tego miejsca się zaczyna.
Yeah, this is a Ford, uh, I believe it's a Super Duty eight-foot bed.
Właściwie to jest część Forda, bodajże Super Duty osiem F.
Obviously, we've cut the fenders out to fit.
Wycięliśmy błotniki, aby pasowało oczywiście, a potem mamy coś, co nazywamy osią przelotową.
And then what we do is we have something called it's a through axle.
Centralny dyferencjał ma w rzeczywistości wał, który wychodzi z tyłu do innego dyferencjału.
So it's a, the center differential has actually a shaft that comes out the back into another differential.
Więc to prawdziwe sześć na sześć, napęd na sześć kół.
So it's a true six by six, six-wheel drive, six, so it's got three lockers.
Ma trzy blokady.
One, two, three.
And three, that's correct.
Tak jest.
Then we duplicate the Fox
Is that?
I mamy podwójne
shocks.
Okay, yeah.
And those are bump stops you see front and rear up.
amortyzatory Foxa. Jak widzisz.
I can see them there, yeah.
And that keeps the thing from pivoting back and forth.
Dzięki temu nic się nie będzie obracało.
And then we exhaust. We extend the exhaust pipe.
Mamy też przedłużoną
So what
That's a lot of
rurę,
you end up, you end up with is
work.
więc masz o pięćdziesiąt procent więcej mocy trakcyjnej, pięćdziesiąt procent więcej sił hamowania.
fifty percent more tractive power, literally snow, sand, mud, unstoppable.
Dosłownie to auto jest nie do zatrzymania w śniegu, piasku, w błocie.
So, okay, let me just get, go back here a little bit.
Dobra, żeby teraz trochę o tym opowiedzieć. Tylna oś to normalna tylna oś, którą masz w Raptorze R.
So the rear axle is the normal rear axle that you have on the Raptor R.
That's correct.
You shift it all the way down.
Przesuwasz ją do końca.
This other axle, that's not from a Raptor R, that's a new axle.
Ta druga oś nie pochodzi z Raptora R, to jest nowa oś, nie jest z Raptora.
Raptor R, we've, uh, yeah, it's got, because the, it's got a through shaft.
Tak, bo ma wał przelotowy.
It goes through the back of it.
Przechodzi przez tył.
Yes, I can see it passing through. So it's a different axle. Where do you get that from?
Więc to inna oś. Skąd ją macie?
Custom made.
Zrobiliśmy na zamówienie.
So it's custom made specifically
Custom
Robione na zamówienie dla tego samochodu.
for this. And this bed Is not custom made, it's a bed that you buy.
No a to tutaj nie jest robione na zamówienie.
The bed is a foot bed, but we have to custom the fender because Ford's not offering a six by six.
To jest z auta cztery na cztery, ale my to przerobiliśmy, bo Ford nie oferuje sześć na sześć.
So you have to customize this design here.
Więc dostosowaliście to wszystko.
So there's a hell of a lot of work going into this.
Strasznie dużo pracy.
A lot of welding, a lot of architecture, a lot of steel.
Spawanie, dużo kombinowania, dużo stali. Ile czasu zajmuje zbudowanie jednego z nich?
So how long does it take to actually build one of these?
No od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dni od złożenia zamówienia.
You're probably talking
Really?
Serio.
Okay, and how many people are working on that?
Ile osób nad tym pracuje?
a handful.
Sporo.
A lot, okay, so a lot of man hours going into this, a lot of parts, which must mean a lot of money.
To wiele roboczogodzin, wiele części, co musi oznaczać dużo pieniędzy. No, trochę jest to drogie.
Go on then, how much is one of these?
Ile kosztuje?
You're probably talking about four hundred thousand U S.
Jakieś milion osiemset tysięcy złotych. To dużo.
It's a lot, isn't it? So why are people buying these? You talked about like you got the, the traction because obviously you got more tyre on the ground, so it's better in like loose snow, and stuff like that, for driving out of them and stuff like that.
Dlaczego więc ludzie to kupują? Mówiłeś o lepszej trakcji, więcej opon na ziemi, więc jest lepiej w luźnym śniegu i tak dalej. Ale tak naprawdę czy ludzie kupują je w tym celu, czy tylko po to, żeby się pochwalić?
But really, are people buying them for that?
Bo mam więcej kół niż ty.
Or are they buying them just to show off because I've got more
Of course, you
Jest długa lista
wheels than you?
can come up with a long list of objective, practical reasons to buy it, but most people are buying it for reasons.
obiektywnych, praktycznych powodów, by go kupić, ale większość osób kupuje go, żeby sobie przedłużyć, no wiadomo co.
They want to stand out.
Chcą się wyróżniać, a kiedy jedziesz tym czymś po publicznej drodze, wszyscy na ciebie patrzą.
Uh, when you drive this thing on public road, everyone
Well, you know, with that in mind, what I'd like to do now, if you don't mind, is to take it out road and see if I can get people looking at me.
Mając to na uwadze, chciałbym teraz, jeżeli nie masz nic przeciwko, zabrać go na publiczną drogę i zobaczyć, czy będą patrzeć. Brzmi dobrze. Chcę dokładnie sprawdzić, jak szybki jest ten Velociraptor R.
I want to find out exactly how quick this Velociraptor R is. So, what will a five point two litre large V eight deliver?
Jaką moc zapewni doładowane V osiem o pojemności pięć przecinek dwa litra?
Got seven hundred
siedemset dziesięć koni, osiemset czterdzieści niutonometrów, no ale trzy i pół tony wagi.
but weight. Let's launch it and find out.
Sprawdźmy to.
Here we go. Build up the boost. Off we go. five point two to sixty.
Seta w pięć przecinek dwa. To jest potwór.
Ah, it's a monster. thirteen point seven over the Woo!
trzynaście siedem na ćwierć mili.
<laughs>
To jest szybkie auto.
This is quick.
Naprawdę jest szybki, biorąc pod uwagę masę.
This is really quick, considering the heft.
A przyczepność na prostej była niesamowita.
And the traction off the line was amazing.
Sześć kół jest lepsze niż cztery.
Six wheels are better than four.
Wiem też, gdzie jeszcze sześć kół będzie lepsze niż cztery.
I know especially where six wheels will be better than four,
Zrobię to jeszcze raz, ale na trawie.
but in the grass.
Ale najpierw zrobię test hamowania od stu na godzinę na asfalcie.
Actually, before I do run on the grass, I'm gonna set a benchmark brake test from sixty miles an hour on tarmac. So here we go. Right, so that's at one hundred twenty-seven.
sto dwadzieścia siedem stóp, czyli trzydzieści dziewięć metrów mniej więcej.
That's about thirty-nine meters. Right, let's go on the grass.
Przejdźmy na trawę.
I'm not gonna brake because I that might actually make it harder to get away.
No ale nie będę wystrzelał z hamulca, bo myślę, że to może wszystko utrudnić. Po prostu wcisnę gaz do dechy.
I don't want it to spin its tyres at all. So I'm just gonna floor the throttle. Three, two, one, go. That picked up well.
Nieźle się rozpędza.
Oh, here we go. Whoa! <laughs> Whoa!
Right, nought to sixty, nine point one seconds.
Seta w dziewięć przecinek jeden. I zatrzymał się dwieście dziewiętnaście stóp, czyli sześćdziesiąt siedem metrów.
And it stopped two hundred and nineteen feet, which is, in meters, sixty-seven meters.
Biorąc pod uwagę, że trawa jest śliska, to naprawdę nie są złe wyniki.
Considering the grass is slippy, those are not bad stats.
Zróbmy coś innego, trochę głupiego.
Let's do something else a bit silly. Okay, what I'm gonna do now is the truck into two-wheel drive mode, so actually
Dobra, to co teraz zrobię, to przełączę ten samochód w tryb napędu na dwa koła. Właściwie to będzie na cztery koła, ale cztery koła z tyłu.
four wheels at the back. I'm gonna disengage the front axle.
Odłączę przednią oś.
Then I'm going to press and hold the traction
Następnie nacisnę i przytrzymam przycisk kontroli trakcji, aż zgaśnie. Wcisnę OK.
until that goes
A potem zobaczę, co mogę zrobić.
hey, and then just see what I can do. <laughs> That was a lot of fun.
Było dużo zabawy.
Here comes Mike. I'm just gonna give it back to him.
Nadchodzi Mike. Oddam mu to teraz. Hej Mike, to była świetna zabawa.
Hey Mike, that was a lot of fun.
Wygląda na to, że dobrze się bawiłeś, ale teraz musisz to posprzątać.
Oh. Here on the inside, Hennessey have made no changes to the Ford F one fifty Raptor R's interior.
Tutaj w środku Hennessey nie wprowadziło żadnych zmian do wnętrza w Fordzie F sto pięćdziesiąt Raptor R.
However, being a Raptor R, you do get some choice upgrades over the standard F one fifty and even over the normal Ford F one fifty Raptor.
Ale będąc Raptorem, otrzymujesz kilka ulepszeń w stosunku do standardowego F sto pięćdziesiąt, a nawet w stosunku do zwykłego Forda F sto pięćdziesiąt Raptor M.
So you have a sports steering wheel here with red stitching and a red center marker.
Mamy tu sportową kierownicę z czerwonymi przyszyciami i czerwonym środkowym znacznikiem.
You have paddle shifters.
Łopatki do zmiany biegów.
Now you do have these on the normal F one fifty Raptor instead of the silly little buttons on the gear selector for changing gears manually.
Masz je w normalnym F sto pięćdziesiąt Raptor zamiast głupich małych przycisków na dźwigni. Tak jak w normalnym F sto pięćdziesiąt.
You do on the normal F one fifty. That's what I do.
Podoba mi się, podoba mi się standardowa dźwignia.
Gear selector itself.
No i sposób, w jaki możesz zmieniać biegi.
Press that button and it goes away. You might be thinking,
Naciskasz przycisk i znikam. Być może zastanawiasz się, po co ci to u licha.
do that.
Pokażę ci.
Why look? He table for doing a little bit of work on.
Masz tutaj stół, na którym możesz trochę popracować.
Maybe you can have your drive-through food on here.
Możesz tu zjeść.
But it's, it's quite cool.
Fajne. W każdym razie wracając do zmian dla Raptora R.
Back to the changes for the Raptor R, and Raptor R, actually, Raptor, and it's just, is it the Raptor R?
Jak widzisz, tutaj dostajesz napis Raptor R. Właściwie Raptor... To jest Raptor R? Dobra, nieważne.
Anyway, that's different on the Raptor R.
Tak czy inaczej, w Raptorze R otrzymujesz również fotele Recaro w standardzie, które są opcjonalnym dodatkiem do zwykłego F sto pięćdziesiąt Raptor.
You also get a Recaro sport seats as standard on the Raptor R and an optional extra on the normal F one fifty Raptor.
Ten samochód jest wyposażony w opcjonalne wykończenie z karbonu.
This car included the optional carbon fibre trim. You've got it here, here, and
Tu, tu, tu na drzwiach, no i jeszcze trochę czerwonych szwów.
other than that though, it's all very much like a normal F one fifty, which is pretty blooming modern.
Poza tym reszta jest jak w zwykłym F sto pięćdziesiąt. I naprawdę ekran nowoczesny.
Driver's display with lots of different views you can toggle through, huge infotainment screen, but thankfully you do climate here.
Wyświetlacz kierowcy też jest spoko. Na szczęście klimę zmieniasz za pomocą kilku przycisków.
It's all very easy and quite practical as well.
Wszystko jest bardzo łatwe w użyciu i praktyczne, z dużą ilością miejsca do przechowywania.
Plenty of storage, storage under there. There's Loads of it. Cup holders, space for pens, phones and stuff.
Mnóstwo uchwytów na kubki, miejsce na długopisy, telefon i tak dalej.
You've got more storage in here, wireless charging, two different types of U S Bs,
Więcej miejsca tu i bezprzewodowe ładowanie, dwa różne typy U S B. Normalne gniazdo,
normal plug socket there. You've got your twelve volt.
dwanaście woltów, tu skromny schowek
You have a modest size glove box, and look, oh, you have more storage area under there as well.
i tu jeszcze jeden.
And here on the dash, squidginess.
To jest miękkie na desce, no i czerwone szwy w stylu Raptora R. Ten model ma pakiet technologiczny, mamy więc zestaw stereo Bang and Olufsen.
And this one has a pack, so we've got a Bang and Olufsen stereo here, the auxiliary features for lighting, spotlight, all that kind of stuff.
Oczywiście jako F sto pięćdziesiąt możesz dostać dodatkowe funkcje oświetlenia i tak dalej. Są światła dachowe, światła na masce i tak dalej. Mamy też duży panoramiczny szklany dach.
And you have a large panoramic glass roof.
Jest bardzo przestronnie i jest wiele możliwości regulacji.
It's all very spacious, and
Poza tym możesz nawet regulować swoje pedały.
seats. Plus, you can even adjust the foot pedals. Look, watch this.
Wciskam tu i przesuwam je, widzisz?
Press this button. See that?
Jeżeli masz króciutkie nóżki,
You can bring them closer to you if you're lanky, bring them further away just by pressing this button here.
możesz to przybliżyć do siebie albo odsunąć.
Can you see it there?
Widzisz?
Huh. That's good, isn't it? Anyway, let's hop on the back and check out how spacious it is back there.
W każdym razie wskoczmy do tyłu i sprawdźmy, jak przestronnie jest tam.
Here in the rear, there's some more Raptor R stuff, sporty seats,
Tu z tyłu jest trochę więcej z Raptora R, więc są sportowe fotele, czerwone przeszycia i więcej czerwonych przeszyć na drzwiach.
more red stitching here on the door.
Karbon rozciąga się nawet tu.
Extends back here. Other than that though, it's just like a normal F one fifty.
Poza tym jest normalnie jak we F sto pięćdziesiąt. Mamy więc mnóstwo miejsca na kolana, mnóstwo miejsca na stopy.
So you've got loads of knee room, loads of foot space, loads of arse space as well.
Z łatwością wystarczy miejsca dla trzech osób z tyłu.
Easily enough room for three people here in the back.
Jest gniazdo dwunastowoltowe.
And you've got your twelve volt socket, you've got your U S Bs, you've got auxiliary power, and you've got heated seats for the two back rear seats.
Jest U S B. Masz dodatkowe zasilanie i podgrzewane siedzenia dla dwóch zewnętrznych tylnych siedzeń. Poza tym podoba mi się ta funkcja, dzięki której mogę otworzyć okno naciskając ten przycisk.
Plus, I like this feature, see that? I can open that window by pressing this button up here.
Ten tutaj.
Yeah, watch this.
Patrz.
There we go. And then you can look out to the huge load bed of this six by six.
A potem możesz spojrzeć na ogromną skrzynię. Co za bestia.
The beast. Here we are then, going out on the road in the crazy Velociraptor R six.
No dobra, wyjeżdżamy na drogę w szalonym Velociraptorze R sześć na sześć. Jest dużo hałasu, bo błoto przywarło do opon.
A lot of noise. It's the mud that's getting to the mud tyres.
Odpada, gdy jadę.
It's getting mud off as I drive along.
Może nie będę musiał go myć, jeżeli pojadę wystarczająco szybko i pozbędę się błota.
Maybe I won't have to wash it if I can just go quick enough and get rid of all the mud like this.
Ustawię zawieszenie na komfortowe, bo trochę buja.
A little bit bouncy this. Right, um, okay, drive.
Dobra, tryb jazdy normalny?
Normal. I'm not really noticing much of a difference.
W sumie nie zauważam dużej różnicy.
Driving it in America where everything straight seems fine.
Jazda w Ameryce, gdzie wszystko jest proste, wydaje się w porządku. Dlaczego nie mieć jednego z nich zamiast zwykłej czterokołowej ciężarówki?
Why not have one of these instead of a normal four-wheel truck? Well, apart from the price, I do not see any downside whatsoever.
No, poza ceną nie widzę żadnych minusów. Nie jest to najbardziej płynna jazda, nie jest to najcichsza jazda, ale nie jest tak źle, jak myślałem, że może być.
It isn't the smoothest ride, it's not the quietest ride, but it's nowhere near as bad as I thought that it could be. Considering that I've got six tyres, the road noise isn't terrible, and the exhaust noise is awesome.
Biorąc pod uwagę, że mam sześć opon, hałas na drodze nie jest straszny, a hałas wydechu jest niesamowity.
<laughs> It's so silly.
To takie głupie. Może wybiorę się do małego miasteczka, żeby zobaczyć, co myślą o nim miejscowi.
Maybe I'll head out to a little town to see what the locals After all, I have got to find myself a car wash.
W końcu muszę znaleźć myjnię.
Here we go.
No i jest miasteczko Sealy.
There's a town, Sealy. Let's head to Sealy and see what we can Sealy.
Jedźmy do Sealy, zobaczmy, co da się zrobić.
There's another six-wheeler.
O, kolejny sześciokołowiec.
Wonder if they changed the horn on this to make it sound more like a truck.
Ciekawe, czy zmienili w nim klakson, żeby był bardziej męski.
No, normal horn.
Nie jest zwykły. Szkoda, że nie brzmi tak.
I wanted like a ah, ah. Right.
No i mamy Sealy.
This is Sealy. Not much.
Niewiele tu znajdziesz.
There's the police.
Tam jest policja.
Let's keep moving on.
Jedźmy dalej.
There's plenty of other trucks around here, but I think I'm outtracking them all.
Jest tu wiele innych takich samochodów, ale nie sześć na sześć. Jestem ponad nimi wszystkimi.
The meanest mother trucker in this town. Look at my wheel.
Patrzcie na moje koła.
I feel like we should go to Small World in our big truck.
Czuję, że powinniśmy pojechać do Small World.
Here's my car wash.
Tu jest moja myjnia.
Right, let's see if we can get...
Dobra, zobaczmy, czy uda mi się dostać tu.
Oh yeah, baby. <laughs> You like.
Podoba mu się.
Let's get washing.
Umyjmy się.
Right, I've got some quarters.
Mam kilka ćwierć dolarówek.
So it does say here, please no vehicles with excessive mud.
Jest tu napisane żadnych pojazdów z nadmiernym błotem.
It's not excessive.
To nie jest nadmierne, jest w porządku.
Fine. It's one dollar.
Jeden dolar.
One. Are we good to go?
Możemy?
Yeah?
Spłuczę wszystko.
Rinse. Just rinse it all off. Here we go. Sit. Blimey. Oh, it's working.
To działa.
Wow. There's a lot of mud up there.
Dużo tam błota.
<laughs> Oh. Ah. Oh. You get a lot of time for money here.
Ale dużo czasu tu można za te pieniądze spędzić.
<laughs> I spoke too soon, but I think it's um, good enough to take it back to Hennessey.
Powiedziałem to za wcześnie, ale myślę, że mogę zabrać go z powrotem do Hennessey.
Ugh. Oh dear. Well, I don't think I made too much of a mess there.
No dobra, wierzę, że nie zrobiłem za dużo bałaganu, będzie dobrze.
Feeling hungry work though.
Jestem głodny. Jedźmy na jedzenie.
Some food. Oh look.
O, patrzcie, jedziemy tam.
Let's go there. China buffet.
Chiński bufet.
Now I always like to park as close as possible because I don't want to walk.
Zawsze lubię parkować jak najbliżej. Nie chcę iść pieszo.
So here's a space.
Mamy tu miejsce, mam nadzieję, że się zmieszczę.
Hopefully I can fit in there. I do have reversing cameras, which is handy.
Mam kamery cofania, co jest przydatne.
Uh, it's quite long, so I might
Jest dość długi, będę wystawał.
That was easy then.
Ale to było łatwiejsze niż myślałem.
See if I've got plenty of room.
Zobaczmy, czy mam dużo miejsca, żeby wysiąść.
Nah. Look, it's, it's easier than a normal car parking space in the United Kingdom.
To łatwiejsze niż w przypadku normalnego samochodu w Wielkiej Brytanii.
There's so much space here in the U S.
W U S A jest tak dużo miejsca.
You can totally get away with having this at five six.
Możesz sobie poradzić bez problemu. To było fajne, co robicie? Co robimy?
What we're doing?
Po prostu filmujemy.
Just filming this.
Oh, trying to. Okay. I was like, They did what? They're filming him back in.
I've got more wheels than everyone else.
Mam więcej kółek niż inni, patrz.
Nice truck.
Ładne.
Yeah, it's all right, isn't it?
Ładna, co?
It's called a Velociraptor.
Velociraptor.
It's made in England.
Z Anglii. Z Anglii?
Yeah, this truck, we bought it over, we bought it over from England.
Sprowadziliśmy ją z Anglii. W Anglii samochody są większe.
Yeah, the cars are bigger in England. Here in America, your, all your cars are very small.
Tutaj w Ameryce wszystkie wasze auta są bardzo małe. Nie wiem czemu.
I don't know why that is.
Macie takie małe samochody.
You have such small little cars.
Dokąd jedziesz?
Where am I going? I'm going back to England.
Wracam do Anglii. Tu wszystko jest za małe.
It's too small here. I hope that's not
Mam nadzieję, że nie będę miał problemu. Wiesz co, nie podobało mi się tamto menu.
Right, yeah, I didn't really like the menu there.
Pojadę w klasyczne miejsce.
I'm going to go to my old faithful. Hello? What's going on? Hi. Hello, can you hear me?
Słyszysz mnie?
Hello? Hello? Hello?
Three hours later.
Customers with speech or hearing difficulties, please pull up to the next window.
Klienci z zaburzeniami mowy lub słuchu proszeni są o przejście do następnego okienka.
Well, I can't hear anything, so I'm gonna pull up to the next window.
Nic nie słyszę, więc podjadę do następnego.
I've never found
Nigdy w życiu nie było mi tak ciężko w maku.
life. Hello.
Cześć, próbowałem zamówić, ale nie mogłem.
I tried to order and I couldn't order.
Nic nie słyszałem.
I couldn't hear anything.
Może przez to, że moja ciężarówka jest za głośna.
I don't know if it's because my truck's too loud. Listen, it's very loud.
Jest bardzo głośno.
Listen to this. It's loud, isn't it?
Jest w niej głośno. Co chciałbyś zamówić?
Could I have some small fries and a cup of tea?
Małe frytki i filiżankę herbaty. Nie mamy herbaty.
You don't have tea?
Nie masz? Mamy tylko słodzoną i niesłodzoną herbatę.
Can I have unsweet tea?
Mogę niesłodzoną?
Thank you.
Dzięki. Jakie frytki?
Small.
Małe. To wszystko?
That will complete my order.
Tak jest.
That's great. Thank you very much.
Dzięki bardzo, miłego.
Have a nice day.
Hello. That's it, that's it, yeah.
To dla mnie, dzięki.
Right, right. I didn't get very close, I'm sorry.
Sorki, że nie podjechałem wystarczająco blisko.
Thank you. Yeah, thank you, and you.
Miłego dnia. Dzięki.
Very balanced diet, that.
Some time later.
I've got myself some food.
Zjadłem, wyczyściłem auto.
I've cleaned the truck off.
No a teraz zabiorę to auto z powrotem do Majka.
I'm now gonna take it back to Mike at Hennessey. But before I do that, I'm gonna give you my final verdict on this crazy Velociraptor R.
Ale zanim to zrobię, wydam ostateczny werdykt na temat tego szalonego Velociraptora.
Well, do you know what? It is a very expensive thing, but it's also a very unique thing.
Wiecie co, to bardzo droga rzecz, ale bardzo wyjątkowa. Nie ma nic innego, czym naprawdę jeździłem, co miałoby tak dużą prezencję na drodze.
In fact, there's nothing else I've really driven that has this much road presence. It's utterly insane.
To niesamowite.
Sure, it's a little bit bouncy and a little bit crazy, but there's just something about it.
Jasne, trochę skacze, jest trochę szalony, ale po prostu coś w nim jest. To naprawdę wyjątkowy pojazd.
It really is a totally unique vehicle.
I brzmi epicko.
<laughs> And of course, sounds epic. <laughs> Anyway, I hope you enjoyed the video.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał.
If you did, give it a like.
Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę.
If you want to watch some more videos, click on the window.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie któreś z tych okienek albo to kółeczko, tam czekają na Was wszystkie filmy w języku polskim.
And if you're thinking about changing your car, you can do the whole process through CarWow. Sell your current car through CarWow and have content in on it, and buy your next car through CarWow as well.
Ale chętnie dowiem się też, co w ogóle myślicie o tym Hennessey, więc koniecznie napiszcie to w komentarzach.
It's very easy and completely free to use.
No a filmów po polsku jest naprawdę dużo. Dzięki.